Ciemność spowiła Europę. W XXI wieku, w świecie przyzwyczajonym do światła i nieprzerwanego dostępu do technologii, nagle zapadła ciemność. Londyn, Hiszpania, Portugalia. Europa pogrąża się w mroku. Przypadek? A może spełniająca się przepowiednia? Lotnisko Heathrow, jedno z najważniejszych lotniczych skrzyżowań na globie. Setki tysięcy ludzi, tysiące samolotów, miliardy dolarów w ruchu. I nagle wszystko staje. Ciemność. Chwilę później Hiszpania i Portugalia. Cały Półwysep Iberyjski pogrąża się w mroku. Miliony ludzi bez prądu, bez internetu, bez kontaktu ze światem. W epoce sztucznej inteligencji, rakiet kosmicznych i samochodów elektrycznych wystarczy jeden impuls, jeden błąd, jeden atak. I wszystko, co wydawało się niezniszczalne, znika. Ciemność. Ale czy to tylko awaria? Czy to tylko przypadek? A może znak? Te wydarzenia, które wstrząsnęły Europą, prowokują pytania głębsze niż tylko techniczne. Może to ostrzeżenie? Może początek czegoś większego? Zapowiedź zmian, o których mówią nie tylko eksperci, ale i proroctwa zapisane w najstarszych księgach świata. A teraz wyobraź sobie, że jesteś w samym środku tego chaosu. Czekasz na lot na Heathrow. Wokół tysiące ludzi, światła, ekrany, głosy w głośnikach. I nagle wszystko gaśnie. Nie działa nic. Ani tablice odlotów, ani windy, ani systemy bezpieczeństwa. Ludzie błądzą po korytarzach, nie wiedząc, co się dzieje. W tym samym czasie setki kilometrów dalej w Madrycie, Lizbonie, Barcelonie to samo. Ciemność. Niektórzy mówią, to tylko awaria, przeciążenie sieci, może atak hakerski. Ale czy na pewno? W Biblii ciemność nigdy nie jest tylko brakiem światła. Ciemność to zawsze znak. Znak, że coś się kończy, a coś zaczyna. W Księdze Wyjścia ciemność była jedną z plag egipskich, karą za zatwardziałość serca faraona. W Ewangeliach ciemność zapadła, gdy Jezus umierał na krzyżu. Ciemność to zawsze moment przełomu. Moment, w którym świat musi się zatrzymać i zadać sobie pytanie, co dalej? Wydaje się, że w dzisiejszych czasach nic nie jest w stanie nas zaskoczyć. Jesteśmy przyzwyczajeni do natychmiastowych odpowiedzi, szybkiego internetu, nieprzerwanego kontaktu z bliskimi, pracy zdalnej, zakupów online, rozrywki na żądanie. Nasze życie toczy się w rytmie powiadomień, alertów i nieustannego przepływu informacji.
Ale wystarczy jedna przerwa w dostawie prądu, by ten świat runął jak domek z kart. Nagle okazuje się, że nie potrafimy funkcjonować bez telefonu, bez GPS-u, bez dostępu do banku czy nawet możliwości zagotowania wody. Ciemność obnaża naszą bezradność. Pokazuje, jak bardzo uzależniliśmy się od technologii, która miała nam dawać wolność, a stała się nową formą zniewolenia. W takich chwilach wychodzą na jaw rzeczy, o których na co dzień nie myślimy. Sąsiedzi, których mijaliśmy obojętnie, nagle stają się jedynym źródłem pomocy. Cisza, która kiedyś była luksusem, teraz budzi niepokój. Zamiast patrzeć w ekrany, zaczynamy patrzeć sobie w oczy. Zamiast szukać odpowiedzi w Google, zaczynamy zadawać pytania sobie nawzajem i samym sobie. Co jest naprawdę ważne? Co zostaje, gdy gaśnie światło? Czy potrafimy być razem, gdy nie łączy nas już sieć, ale zwykła ludzka obecność? Brak prądu to nie tylko techniczna awaria. To test naszej gotowości, naszej odporności, naszej wspólnoty. To moment, w którym możemy odkryć, że prawdziwe światło nie płynie z żarówki, ale z relacji, z zaufania, z nadziei. Może właśnie dlatego te wydarzenia tak nami wstrząsają, bo przypominają, że pod warstwą nowoczesności wciąż jesteśmy tacy sami jak ludzie sprzed tysięcy lat. Bezradni wobec ciemności, ale zdolni do szukania światła. W Księdze Rodzaju czytamy, że na początku ziemia była pustkowiem i chaosem, ciemność była nad otchłanią. Dopiero potem Bóg powiedział: niech się stanie światłość. Ciemność to początek, ale też próba. W Księdze Wyjścia 9. plaga. I nastała ciemność gęsta tak, że przez 3 dni nikt nie widział drugiego i nikt nie wstał ze swego miejsca. Ciemność, która paraliżuje, odbiera nadzieję, zmusza do refleksji. W Ewangelii Mateusza, gdy Jezus umiera na krzyżu, od godziny 6 aż do godziny 9, ciemność ogarnęła całą ziemię. To nie był przypadek, to był znak. Ciemność w Biblii to zawsze moment, w którym Bóg mówi: zatrzymaj się, pomyśl, zmień coś. Czy dzisiejsze przerwy w dostawie prądu są tylko techniczną awarią? A może są znakiem, że świat musi się zatrzymać? Współczesny człowiek boi się ciemności, ale nie tej fizycznej, tej duchowej. Ciemność to samotność, lęk, poczucie zagubienia. Kiedy gaśnie światło, nagle okazuje się, że nie mamy kontroli, że nie wszystko zależy od nas. Wielu ludzi podczas awarii prądu mówiło: nagle poczułem się bezradny. Nie mogłem zadzwonić, nie mogłem sprawdzić wiadomości, nie mogłem nic zrobić.
To doświadczenie, które przypomina nam, jak bardzo jesteśmy zależni. Nie tylko od technologii, ale od światła. Światła, które daje sens, nadzieję, kierunek. W Ewangelii Jana Jezus mówi: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Ciemność, która ogarnęła Europę, może być dla nas wszystkich przypomnieniem. Bez światła, nie tylko elektrycznego, ale duchowego, jesteśmy zagubieni. W tym roku świat doświadczył masowych awarii energetycznych, które zaskoczyły nawet ekspertów. Heathrow, serce brytyjskiej logistyki. Półwysep Iberyjski, region, który rzadko doświadcza takich awarii. Wielu ekspertów mówi, to efekt zmian klimatycznych, przeciążenia sieci, cyberataków. Ale czy to wszystko? W historii ludzkości wielkie katastrofy zawsze były momentem przełomu. Wojny, epidemie, klęski żywiołowe. Zawsze zmuszały ludzi do refleksji, do zmiany, do szukania sensu. Może dzisiejsze przerwy w dostawie prądu są właśnie takim momentem. Momentem, w którym świat musi się zatrzymać i zadać sobie pytanie: dokąd zmierzamy? W moim poprzednim filmie mówiłem o 10 przerażających proroctwach na rok 2025. Nadejdą czasy, w których świat pogrąży się w chaosie, wojnach, głodzie, śmierci. Czterej jeźdźcy apokalipsy. Podbój, wojna, głód, śmierć. Wielki ucisk, czas, jakiego świat nie widział. 7 czasz gniewu Bożego, plagi, ciemność, zniszczenie. Znak bestii, kontrola, zniewolenie, utrata wolności. Bitwa pod Armagedonem. Ostateczna walka dobra ze złem. Czy przerwy w dostawie prądu, które widzimy dziś, są tylko techniczną awarią? A może są zapowiedzią tego, co ma nadejść? W Księdze Objawienia czytamy o ciemności, która ogarnie królestwo bestii. O ludziach, którzy będą szukać światła, ale go nie znajdą. Czy jesteśmy gotowi na to, co może nadejść? W Biblii ciemność to nie tylko kara, ale też próba. W Księdze Hioba Hiob traci wszystko. Pogrąża się w ciemności, ale nie traci wiary. W psalmach, choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Ciemność to moment, w którym człowiek musi wybrać: poddać się lękowi, czy zaufać Bogu. Wielu ludzi podczas awarii prądu mówiło: nagle musiałem zaufać innym, musiałem prosić o pomoc, musiałem zaufać, że światło wróci. To doświadczenie, które przypomina nam, że nie jesteśmy samowystarczalni, że potrzebujemy światła, nie tylko tego z żarówki, ale tego, które daje sens, nadzieję, wiarę.
Dziś świat boi się ciemności, ale jednocześnie sam ją wybiera. Wybieramy życie bez Boga, bez wartości, bez sensu. Wybieramy światło ekranów zamiast światła sumienia. Wybieramy iluzję kontroli zamiast zaufania. Przerwy w dostawie prądu, które ogarnęły Europę, mogą być dla nas wszystkich ostrzeżeniem. Możesz mieć wszystko: pieniądze, technologię, władzę, ale jeśli zabraknie światła, wszystko traci sens. W Ewangelii Jana Jezus mówi: kto chodzi w ciemności, nie wie, dokąd idzie. Czy dzisiejszy świat wie, dokąd zmierza? W moim filmie o proroctwach na 2025 rok mówiłem o wydarzeniach, które mogą zmienić świat na zawsze. Czterej jeźdźcy apokalipsy. Czy już ich widzimy? Wojny, które wybuchają na naszych oczach. Głód, który dotyka miliony ludzi. Choroby, które rozprzestrzeniają się szybciej niż kiedykolwiek. Ciemność, która ogarnia nie tylko miasta, ale i serca ludzi. Wielki ucisk. Czy już się zaczyna? 7 czasz gniewu Bożego. Plagi, które dotykają świat. Znak bestii, coraz większa kontrola, coraz mniej wolności. Czy przerwy w dostawie prądu, które widzimy dziś, są tylko początkiem? Czy to ostrzeżenie, że świat zmierza ku ciemności, z której nie będzie już powrotu? Ciemność nie musi być końcem. W Biblii ciemność zawsze poprzedza światło. Na początku była ciemność. Potem Bóg powiedział: niech stanie się światłość. Po śmierci Jezusa na krzyżu zapadła ciemność, ale potem przyszło zmartwychwstanie. Ciemność to moment próby, ale też moment nadziei. Wielu ludzi podczas awarii prądu mówiło: nagle zaczęliśmy rozmawiać, nagle zaczęliśmy się modlić, nagle poczuliśmy, że jesteśmy razem. Ciemność może być początkiem nowego życia, początkiem powrotu do Boga, do wartości, do sensu. Może przerwy w dostawie prądu, które ogarnęły Europę, są dla nas wszystkich lekcją. Lekcją pokory, bo nie wszystko zależy od nas. Lekcją zaufania, bo musimy zaufać, że światło wróci. Lekcją wspólnoty, bo w ciemności potrzebujemy siebie nawzajem. Lekcją wiary, bo tylko światło, które daje Bóg, nigdy nie gaśnie. W księdze Izajasza czytamy: lud, który chodził w ciemności, ujrzał światłość wielką. Może dziś w świecie pogrążonym w chaosie, w lęku, w niepewności potrzebujemy tej światłości bardziej niż kiedykolwiek. Wielu ludzi pyta: czy to już koniec? Czy to już apokalipsa?
Nie wiem, ale wiem jedno. Świat się zmienia. Ciemność, która ogarnęła Europę, może być tylko początkiem. W Księdze Objawienia czytamy o czasach, w których świat pogrąży się w chaosie, w ciemności, w lęku. Ale czytamy też o światłości, która zwycięży. O nowym Jeruzalem, o nowym początku, o zwycięstwie dobra nad złem. Może dziś, w świecie pełnym niepokoju, musimy sobie przypomnieć, że ciemność nigdy nie jest końcem. Że po każdej nocy przychodzi świt. Co możemy zrobić? Nie możemy kontrolować wszystkiego. Nie możemy przewidzieć wszystkich katastrof. Ale możemy wybrać światło. Możemy wybrać wiarę zamiast lęku. Nadzieję zamiast rozpaczy. Miłość zamiast obojętności. W Ewangelii Jana Jezus mówi: Ja jestem światłością świata. Może dziś, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy tej światłości. Może przerwy w dostawie prądu, które ogarnęły Europę, są dla nas wszystkich zaproszeniem. Zatrzymaj się. Pomyśl. Wróć do światła. Dziś, kiedy świat pogrąża się w ciemności, nie tylko tej fizycznej, ale i duchowej, mamy wybór. Możemy poddać się lękowi. Możemy zamknąć się w sobie. Ale możemy też wybrać światło. Światło, które daje sens, nadzieję, wiarę. Światło, które nigdy nie gaśnie. W Księdze Objawienia czytamy: I nie będzie już nocy. I nie będą potrzebować światła lampy ani światła słońca, bo Pan Bóg będzie im światłością. Może dziś w świecie pełnym niepokoju musimy sobie przypomnieć, że ciemność nigdy nie jest końcem. Że po każdej nocy przychodzi świt. Że nawet w największej ciemności można odnaleźć światło. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej podróży od ciemności do światła. Jeśli ten film poruszył cię, zostaw komentarz, podziel się swoimi przemyśleniami, zasubskrybuj mój kanał. Przed nami jeszcze wiele opowieści o wierze, nadziei i cudach, które dzieją się tu i teraz, jeśli tylko potrafimy je dostrzec. Niech światło będzie z tobą, dziś i zawsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.